Elo, elo, z tej strony Gmeł dziewięć pięć i zapraszam do dawania łapek w górę, suby, polecać mój kanał i gramy sobie z naszym gościem specjalnym, Proxem.
I go Halo.
Willkommen.
E, I niestety kamerka jest taka, nie inaczej, gramy kolejny mecz, bo jednak mamy ochotę na więcej z gry C S. I kamerka zamulona.
Dworem.
Dobra, ja idę do rampy.
Dworem.
Zajebiście. Na B?
No a.
Kurwa, myślałem, że tamtego będę miał. A się wychylił. Dobra, moi drodzy. Pierwszą rundę daliśmy, ale już kolejnej nie damy. Dobra, tu musimy siedem wygrać, aby mieć taki spokój psychiczny. A przede wszystkim ja i ty.
Hmm. Nie, ten tam mi to nie robi. Przegram, wygram. Jeden pies.
Tak, ja to znam to. Kurwa mać. Kto to? Zajebisty flash. Dwóch na siebie. Nie no, zajebiście, kurwa.
Wow. Wyjechało mi. Hm. Plan dobry.
Gdybym tylko miał więcej ammo albo lepszą broń, to bym ich zajebał. Dobra, ja idę na rampę. Idę na swoją miejscówę. Dobra. A, ja już nie mam graffiti. Dobra, to jak będzie chwila, to ja odblokuję.
Ja pierdolę.
Co, zginąłeś?
Kurwa nie, ale oślepłem mi.
Gdzie oni są?
No jeden z silosu skoczył na ten daszek. No i jeden został. No słyszysz go. Na dół, na, nad tobą jest.
Niech to przyjdzie.
Na dworzu. No.
Thank you.
Dobra. Mamy graffiti. Idę na rampę znowu, po nich tam nie szedł nawet.
Za gówno.
Dobra, ja tu drzwi patrzę.
Dobra.
No moi drodzy, co mamy robić? Znowu nikogo nie widzieliśmy. Ja idę na rampę znowu. Oni w ogóle na rampę nie idą nawet.
Teraz pójdę.
No teraz na pewno. Zajebiście.
Jeden na silosie jest. Dobra. Ale petardę rzuciłem.
Left. Uh, yellow is right. I think V P.
Po twojej prawej mówi. O!
No wiem, wiem, wiem.
Take
Cześć.
Plantuję.
His plant. His plant.
Snajperka leży? Nie. No?
B.
Ze skrzynką.
I'm, I'm sorry.
Jak kurwa?
No kurwa, czemu oni patrzą tam?
Prawie rozjebał wszystkich. Dwóch rozbrajało, kurwa, jak to?
Nie, ja, ja to robiłem. Pierdolę. Dobra, idę znowu rampę.
Rampa, czy co?
Będę wchodzić. Nie wierzę. cztery H P. I tylko ja zginąłem. Jak, jak to wygląda słabo. Kamera jak nadal, kurwa, gówno.
Two ramp.
E, dwóch na rampie, mówi.
Mhm. Wiem, wiem. Wziął chyba na wierzch. No, wyskoczył.
Dobra.
Nie ma co, trzeba trzydzieści sekund przytrzymać.
Zajebiście.
Bo tu chyba wyskoczyła broń?
Ja pierdolę, nie. Trzeba się obudzić.
Nie sobie
Dobra, ja już nie idę na rampę, pierdolę to.
<clears throat> Hmm.
Here we go.
Na A. Paka na A. Go A.
Na A idzie jeden, kurwa, nie trzeba. Ja muszę z tego. Z garażu będzie wchodził tam. No. Powoli do przodu.
Nie. Od tego trzeciego bym miał, ale kurwa był skitrany. Dobra. A. Dobra, i do rampa jednak. Dobrze, że to ostatni mecz. I spać.
Zjebałem. Jednego mniej. Kurwa.
Jak sytuacja?
Był zajebany. Trzech na trzech.
Ale jak Ale nie, gdzie są?
Je, je, jeden jest na silosie, drugi jest w... No, jesteś sam. Jeden był w korytarzyku.
Tu?
No nie tu. Jak na A się idzie, wiesz. Właśnie na A są. Słychać, jak ty idziesz.
Kurwa, widział mnie.
Znaczy nie tyle co widział, co...
A ja tam wyskoczyłem, kiedy on mnie widział. Kurwa. A widziałem tamtego też.
Drugie miejsce masz.
Mhm. Ale na farcie. Dobra.
Where are we going?
Go be ramp. Dobra, na rampa.
Okay.
Rush vent.
Jeden w ogóle stoi. Back, back. Pierdolę. Ja i moja celność. Nie, muszę z tego pistoletu strzelać teraz. Dobra. Pierdolę to. A, myślałem, że asysta mam z dupy. Ale nie.
Kurwa, ale wątpię.
Kurwa, miałam tamtego już.
Dwóch na dworzu.
Nie wierzę.
Kurwa.
dziesięć H P. A ten zielony co?
W dupie, ukrywa się.
Na respie.
Ledwie, ledwie.
Koniec. Rozbroi. Save.
Na B, kurwa.
Asystę <laughs> zaliczyłem. Ja asystę mi zaliczyli. Okej, auto szmata. I tyle. Ale spokojnie, jeszcze trochę i ktoś wyleci. Od nich. Ja pierdolę. To mnie blokował.
Kurwa, zjebałem. Dobra. Czterech na dwóch.
O, sorry.
Side, side.
Jest tam, no.
Nie wierzę.
<laughs>
Low H P. Nice. siedem H P miał. Noż kurwa mać. Dobra, jeszcze raz.
Kurwa, jeden H P.
Two rush radio.
Skąd? Z garażu go zdjął chyba. Co? Plecy, plecy, plecy.
Ja pierdolę.
Podkładaj chyba bombę, wiesz, bo to chyba, tylko że nie wiem, gdzie jest drugi.
A, dwóch na dwóch, ja myślałem, że ich więcej jest.
O, jesteś sam.
Ja pierdolę. Dlaczego? Myślę...
Mogę się spokojnie, bo on cię nad ten.
Ja wiem, ale kurwa. Pierdolę. Ale to tak jest, jak kurwa mam trochę taką panikę. To był remis. A nie porażka.
Mhm.
Nie, nie. Ja się muszę obudzić.
Kurwa, sorry.
Dobra, jesteśmy dwóch na jednego. Gdzie ty jesteś?
Kurniku. Gdzie jest?
Kurwa. A, na górze był, wiesz, na tym. <laughs> Weź mi, weź mi ten.
Kurwa.
A, dobra, M cztery ty. Dobra, nie. Ach, szkoda.
Oh. Ej, mogę się tak wcześniej mówić.
I pa, pierwszy jesteś.
Go ramp, guys.
Okej. Na rampę idziemy. Powiem ci, że miałbym lepsze statystyki, gdyby nie to, że miałem dwie, trzy rundy, kurwa, raka. Typowego. O kurwa.
Jestem.
Wiem, wiem.
Jestem.
Jeszcze chyba jeden był.
Jest, jest, kurwa tutaj. Aj, pierdolę.
Co?
Dwóch na dwóch, a ten kurwa siedzi na respie.
O. Okej, jest jeden na jednego tak naprawdę. O, dobra.
Dobra, obudził się. Dwóch na dwóch. Znaczy dwóch na jednego. Przynajmniej to było wiadomo, gdzie siedzi, więc kurwa jakby tak... Rzucili się by na niego, kurwa.
Kurwa, miałbym.
No kurwa, no wiadomo, że siedzi tam.
Right side. Contact right.
Ja pierdolę, naprawdę?
twenty.
Nie komentuję.
Nie. Ale, je, dobra, jeden się poświęcił, drugi by go zajebał.
No.
Może nie ja, ale... Tak.
Słuchaj, mogli też w ścianę strzelać, kurde, to chyba by przebijało.
Ale on go widział, jak, jak strzelał. Dobra, na remis i tyle. No wypierdalaj.
One push outside.
One heaven.
Kurwa, jesteś... Nie. Chuj, jest sam. Na czterech.
<laughs> Aby mnie beka, jakby ich dwóch zabiło to. Nie no, moi drodzy. Raka zagraliśmy, chociaż kończymy na drugim miejscu. Nie wierzę. Dobra. Ech. No to szybko ranki nie zdobędziemy. Zobaczmy, z kim graliśmy jeszcze, kto miał jaką rangę. I kupujemy skrzynkę. Mm. Dawaj, poka pokazujcie mi. O kurwa, ten pierwszy u nich to kurwa Silver dwa, długo musiał nie grać.
Albo tak po prostu...
Wyszło, dobra. Kupujemy skrzynki, moi drodzy.
Barrel that stage. ENCE have gone from being completely to now being on fire.
No właśnie.
Five rounds in a row and only one behind
Dobra. I pyk. Co wylosujemy?
Almost a replica of what G two did about Fuel Saturation, right? It was looking like G two was gonna get smothered.
five seven.
Somehow come alive in the second half of from ENCE.
Dobra, może być.
Dycha just started.
Okej, to na tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Elo.